Czy w kolarstwie, czy biegach średnio czy długodystansowych ma sens podawanie testosteronu? Czy to mit, że tacy sportowcy są na sterydach?
Hmm. Mitem to nie jest, ponieważ e, tego typu środki są wykorzystywane przez te osoby trenujące tego typu sporty wytrzymałościowe, z tym, że stosowane dawki są zdecydowanie mniejsze. Te osoby, stosując tego typu środki, nie liczą na absolutnie przyrost masy ciała, bo jak dobrze Państwo wiecie, tutaj w tego typu sportach każdy dekagram, który musimy nosić, jest dla nas obciążeniem, więc im tej masy mniej, tym lepiej. Te osoby, jeżeli w ogóle decydują się na tego typu działania, liczą na efekt lepszej regeneracji, na wybudowanie dobrego, ale szczupłego mięśnia, który będzie wytrzymały na wysiłek beztlenowy. I tak na dobrą sprawę tylko do tego sprowadza się funkcja tego typu preparatów stosowanych przez osoby trenujące sporty wytrzymałościowe, po to, żeby poprawić głównie swoją regenerację, możliwość szybszego powrotu do właściwej funkcji po krótkiej przerwie. I rzeczywiście zdarza się, że tego typu preparaty odnoszą korzystny efekt. Tutaj e, poniekąd jest wykorzystywany również ten efekt, o którym wspominaliśmy, mianowicie nadprodukcji krwinek czerwonych. Jak Państwo doskonale wiecie, w sportach wytrzymałościowych podwyższone wartości hemoglobiny, hematokrytu są niezwykle pożądane. Zatem te osoby, które stosując terapię zastępczą czy suplementację testosteronem, bardzo liczą na to, że ich wartości hemoglobiny, hematokrytu znajdą się przy górnej granicy normy, tak żeby ta transmisja tlenu w trakcie wysiłku była jak najlepsza. I oczywiście, jak to zwykle bywa, jest to balans pomiędzy wartością górną granicą normy, a wartością za wysoką, no bo to, co wspominaliśmy w poprzednim odcinku, intensywne treningi, a jak dobrze Państwo wiecie, treningi wytrzymałościowe są z reguły bardzo intensywnymi yy, treningami, one mocno nas odwadniają, w związku z czym te wartości gęstości krwi czy hematokrytu znacząco rosną w kontekście właśnie tego typu wysiłków, plus ten efekt związany z zastosowaniem tego typu leków może okazać się być mieszanką niebezpieczną. Stąd rzeczywiście zastosowanie w odpowiednio mniejszych dawkach tego typu preparatów przynosi korzystny efekt, ale głównie w zakresie regeneracyjnym, zaś nie jest oczekiwany efekt jakiejś specjalnie nadbudowy.
Również jest wykorzystywane takie zjawisko, które dość dobrze określa słowo rekompozycja. Te osoby starają się raczej mieć jak najmniej tkanki tłuszczowej, a jak najwięcej suchego mięśnia, który będzie warunkował długi i wytrzymały wysiłek. Stąd tego typu preparaty sprzyjają tej rekompozycji naszego składu ciała.